Witam. Zachęcam do obejrzenia kolejnego nagrania z zakresu postępowania administracyjnego. Tym razem rozdział drugi działu 8, czyli skargi. Artykuły 227 do 240. Zapraszam serdecznie.
Rozdział drugi. Skargi. Artykuł 227. Przedmiotem skargi może być w szczególności zaniedbanie lub nienależyte wykonywanie zadań przez właściwe organy albo przez ich pracowników, naruszenie praworządności lub interesów skarżących, a także przewlekłe lub biurokratyczne załatwianie spraw. Artykuł 228. Skargi składa się do organów właściwych do ich rozpatrzenia. Artykuł 229. Jeżeli przepisy szczególne nie określają innych organów właściwych do rozpatrywania skarg, jest organem właściwym do rozpatrzenia skargi dotyczącej zadań lub działalności. Punkt 1. Rady Gminy, Rady Powiatu i Sejmiku Województwa, wojewoda, a w zakresie spraw finansowych Regionalna Izba Obrachunkowa. Punkt 2. Organów wykonawczych jednostek samorządu terytorialnego oraz kierowników powiatowych służb, inspekcji, straży i innych jednostek organizacyjnych w sprawach należących do zadań zleconych z zakresu administracji rządowej, wojewoda lub organ wyższego stopnia. Punkt 3. Wójta, burmistrza lub prezydenta miasta i kierowników gminnych jednostek organizacyjnych z wyjątkiem spraw określonych w punkcie drugim Rada Gminy. Punkt 4. Zarządu powiatu oraz starosty, a także kierowników powiatowych służb, inspekcji, straży i innych jednostek organizacyjnych z wyjątkiem spraw określonych w punkcie drugim Rada Powiatu. Punkt 5. Zarządu i marszałka województwa z wyjątkiem spraw określonych w punkcie drugim Sejmik Województwa. Punkt 6. Wojewody w sprawach podlegających rozpatrzeniu według kodeksu właściwy minister, a w innych sprawach prezes Rady Ministrów. Punkt 7. Innego organu administracji rządowej, organu przedsiębiorstwa państwowego lub innej państwowej jednostki organizacyjnej, organ wyższego stopnia lub sprawujący bezpośredni nadzór. Punkt 8. Ministra, prezes Rady Ministrów. Punkt 8a. Konsula, minister właściwy do spraw zagranicznych. Punkt 9. Organu centralnego i jego kierownika, organ, któremu podlega. Artykuł 230. Do rozpatrzenia skargi dotyczącej zadań i działalności organizacji społecznej Właściwy jest organ bezpośrednio wyższego stopnia tej organizacji, a w stosunku do organu naczelnego organizacji prezes Rady Ministrów lub właściwi ministrowie sprawujący nadzór nad działalnością tej organizacji. Artykuł 231, paragraf 1. Jeżeli organ, który otrzymał skargę, nie jest właściwy do jej rozpatrzenia, obowiązany jest niezwłocznie, nie później jednak niż w terminie 7 dni, przekazać ją właściwemu organowi, zawiadamiając równocześnie o tym skarżącego albo wskazać mu właściwy organ. Paragraf 2. Informacje, o których mowa w artykule 13 ust. 1 i 2 rozporządzenia 2016/679 w zakresie danych przetwarzanych przez organ przekazujący skargę dołącza się do zawiadomienia o przekazaniu skargi. Artykuł 232 paragraf 1. Organ właściwy do rozpatrzenia skargi może ją przekazać do załatwienia organowi niższego stopnia, o ile skarga nie zawiera zarzutów dotyczących działalności tego organu. Paragraf 2. Skargę na pracownika można przekazać do załatwienia również jego przełożonemu służbowemu z obowiązkiem zawiadomienia organu właściwego do rozpatrzenia skargi o sposobie jej załatwienia. Paragraf 3. O przekazaniu skargi zawiadamia się równocześnie skarżącego. Artykuł 233. Skarga w sprawie indywidualnej, która nie była i nie jest przedmiotem postępowania administracyjnego, powoduje wszczęcie postępowania, jeżeli została złożona przez stronę. Jeżeli skarga taka pochodzi od innej osoby, może spowodować wszczęcie postępowania administracyjnego z urzędu, chyba że przepisy wymagają do wszczęcia postępowania żądania strony. Artykuł 234. W sprawie, w której toczy się postępowanie administracyjne. Punkt 1. Skarga złożona przez stronę podlega rozpatrzeniu w toku postępowania zgodnie z przepisami kodeksu. Punkt 2. Skarga pochodząca od innych osób stanowi materiał, który organ prowadzący postępowanie powinien rozpatrzyć z urzędu. Artykuł 235. Paragraf 1. Skargę w sprawie, w której wydano decyzję ostateczną, uważa się, zależnie od jej treści, za żądanie wznowienia postępowania, stwierdzenia nieważności decyzji albo jej uchylenia lub zmiany, które może być uwzględnione z zastrzeżeniem artykułu 16 paragraf 1 zdanie drugie. Artykuł 236 paragraf 1. W przypadkach określonych w artykułach 233 i 234 organem właściwym do rozpatrzenia skargi jest organ uprawniony do wszczęcia postępowania lub organ, przed którym toczy się postępowanie, a w przypadkach określonych w artykule 235 organ właściwy do wznowienia postępowania, stwierdzenia nieważności decyzji albo do jej uchylenia lub zmiany. Paragraf 2. W przypadku wszczęcia albo wznowienia postępowania, stwierdzenia nieważności decyzji, jej uchylenia albo zmiany na skutek skargi, o której mowa w artykule 233 zdanie drugie, artykule 234 punkt 2 lub artykule 235 w stosunku do strony i uczestnika postępowania, Przepisu artykułu 15 ust. 1 litera G rozporządzenia 2016/679 nie stosuje się. Paragraf 3. Na każdym etapie postępowania, o którym mowa w paragrafie 2, skarżący może zezwolić organowi na udostępnienie swoich danych stronie postępowania. Artykuł 237. Paragraf 1. Organ właściwy do załatwienia skargi powinien załatwić skargę bez zbędnej zwłoki, nie później jednak niż w ciągu miesiąca. Paragraf 2. Posłowie na Sejm, senatorowie i radni, którzy wnieśli skargę w własnym imieniu albo przekazali do załatwienia skargę innej osoby, powinni być zawiadomieni o sposobie załatwienia skargi, a gdy jej załatwienie wymaga zebrania dowodów, informacji lub wyjaśnień, także o stanie rozpatrzenia skargi, najpóźniej w terminie 14 dni od dnia jej wniesienia albo przekazania. Paragraf 3. O sposobie załatwienia skargi zawiadamia się skarżącego. Paragraf 4. W razie niezałatwienia skargi w terminie określonym w paragrafie 1 stosuje się przepisy artykułów 36 do 38. Artykuł 238, paragraf 1. Zawiadomienie o sposobie załatwienia skargi powinno zawierać oznaczenie organu, którego pochodzi, wskazanie, w jaki sposób skarga została załatwiona oraz podpis z podaniem imienia, nazwiska i stanowiska służbowego osoby upoważnionej do załatwienia skargi. Zawiadomienie o odmownym załatwieniu skargi powinno zawierać ponadto uzasadnienie faktyczne i prawne oraz pouczenie o treści artykułu 239. Paragraf 2. W zawiadomieniu, o którym mowa w paragrafie 1, w jednostkach organizacyjnych resortu Obrony Narodowej, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencji Wywiadu, Służby Kontrwywiadu Wojskowego, Służby Wywiadu Wojskowego oraz Centralnego Biura Antykorupcyjnego można pominąć imię i nazwisko osoby upoważnionej do załatwienia skargi. Artykuł 239, paragraf 1. W przypadku, gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia
Została uznana za bezzasadną i jej bezzasadność wykazano w odpowiedzi na skargę, a skarżący ponowił skargę bez wskazania nowych okoliczności, organ właściwy do jej rozpatrzenia może podtrzymać swoje poprzednie stanowisko z odpowiednią adnotacją w aktach sprawy bez zawiadamiania skarżącego. Artykuł 240. Gdy skarga dotyczy sprawy, która nie podlega rozpatrzeniu według przepisów kodeksu, artykuł 3 paragraf 1 i 2, albo nie należy do właściwości organów administracji publicznej, przepisy artykułów 233 do 239 stosuje się odpowiednio z zastrzeżeniem, że w miejsce pozostałych przepisów kodeksu stosuje się przepisy postępowania właściwego dla danej sprawy. Dziękuję za obejrzenie niniejszego nagrania. Pozdrawiam serdecznie. Łukasz Rosiak.